Lasewicz. No i proszę Państwa, wszystko wskazuje na to, że zobaczymy Skodę W R C. Skoda W R C Igora Drotara. Do widzenia, pozdrawiamy. Igor Drotar, Vlado Obanoci, a Jarek Noworód, dyrektor Rajdu Rzeszowskiego, startuje tę przesympatyczną załogę. To Skoda W R C. On wystartuje Maćka Rzeźnika. Liczę coraz szybciej, pozdrawiamy, jak oczekiwania.
No, oczekiwania, powiem szczerze, chcielibyśmy być w pierwszej piątce, ale jak będzie, to już zobaczymy po pierwszym momencie. No na pewno od pierwszego to będziemy mocno walczyć.
Spętany. Jacku, smacznego, te lody bardzo dobre w Rzeszowie. Kamil Butruk. Kolejne Subaru Marcina Bełtowskiego. Muszę powiedzieć, że ostatnio Marcin Bełtowski zrobił fantastyczny wynik podczas wyścigów górskich. Marcin, forma idzie w górę. Jakie plany przed tym rajdem?
A, rajd jest bardzo długi, ciężki.
Będziemy pozdrawiali, witali.